Mój drogi synu, zaufaj mi, uwierz w moje światło, moją miłość i moją stałość. Nigdy cię nie zawiodę, zawsze pamiętaj, że jesteś otoczony moją łaską i dobrocią i zamierzam obdarzyć cię wielkimi błogosławieństwami. Moje uczucie do ciebie jest nieskończone, a moja lojalność jest niezniszczalna. Nieważne, jak ciemna może się wydawać twoja ścieżka, moja jasność będzie cię prowadzić. Sugeruję, abyście nadal żyli moimi naukami i nieustannie się modlili, a wtedy będziecie świadkami mojej mądrości manifestującej się w waszym życiu, która przyniesie wam dobrobyt. Powstańcie jeszcze raz, otwórzcie swoje serce i mówcie moją prawdę. Deklaruj swoją wolność, nie pozwól, aby przekleństwa, więzy i łańcuchy ograniczały cię, ponieważ jestem z tobą, oświetlając twoją drogę, chroniąc cię i napełniając cię uczuciem. Nigdy cię nie opuszczę, jestem z tobą na zawsze, prowadzę i błogosławię każdą część twojej istoty, nawet jeśli utrzymuje się niepewność. Rozproszą się, gdy uświadomisz sobie głęboki wpływ mojej miłości na ciebie i cuda, jakie moje uzdrowienie wnosi do twojego życia. Nie bój się być moim narzędziem, nawet jeśli spotkasz się z wyśmiewaniem lub trudnościami, zareaguj życzliwie i zostaw rezultaty mnie. Weź mnie za rękę i chodź ze mną ku swoim błogosławieństwom, wiedząc, że moja miłość do ciebie jest nieskończona. Tę nową drogę przejdziemy razem, bo rozumiecie, że realizacja marzeń nie jest samotną podróżą. Droga może być pełna przeszkód i wyzwań, ale ze mną u twojego boku będzie łatwiej i bardziej znośnie. Cokolwiek spotkasz, nie upokorzy cię, ale wzmocni i napełni radością. Ze mną u swego boku, w dzień i w nocy, jako twój niezachwiany strażnik, pokażę ci, że zawsze będę przy tobie, aby cię wspierać, gdy wybierzesz odwagę i dasz z siebie wszystko. Chodź ze mną bez objazdów, bo ja osobiście chcę cię poprowadzić w tę podróż pełną cudów, do celu bogatego w cuda i radości. Nadszedł czas, aby uwolnić się od ciężarów, które dźwigasz, oddając mi wszystkie swoje lęki i zmartwienia. Chcę oczyścić twój umysł z ciężkich wspomnień, które ciągną cię w dół. Kiedy usłyszysz mój głos, poczujesz, że twoje serce jest wolne od rozpaczy, twoja dusza jest uzdrowiona, a twoje łzy otarte.
Odrzuć smutek i poczucie winy, przyjmij moje przebaczenie. Rozpoznaj, że nie ma nikogo we wszechświecie, kto mógłby zaoferować Ci miłość tak nieograniczoną jak moja. Pamiętajcie, że na wszystko w życiu jest czas, problemy przychodzą i odchodzą, ale najważniejsze jest to, żebyście uczynili mnie priorytetem w swoim życiu. Zajmę się Twoimi zmaganiami i dam Ci mądrość, abyś podejmował konkretne decyzje i konsekwentnie odnajdywał spokój. Jednakże nadszedł czas, aby zaprzestać wysiłków wywołujących niepokój, zatrzymać się, aby ponownie połączyć się ze mną, przeżyć na nowo sny, które uważałeś za stracone, i ożywić na nowo zapomniane pragnienia. Wyobrażam sobie przyszłość z wami pełną błogosławieństw, osiągniętą dzięki waszej niezachwianej wierze i odwadze w stawianiu czoła wyzwaniom. Twoja odporność i silny charakter, ukształtowany przez moją miłość, ujawniają Twoją głęboką duchową wrażliwość w trudnych chwilach. Zawsze byłem przy Tobie, oferując pocieszenie i siłę, pomagając Ci zrozumieć Twój cel i przeznaczenie. Karm moje słowa w swoim sercu, kochaj i szanuj siebie tak, jak ja Cię kocham, okazując tę samą cierpliwość i miłość swojej rodzinie. Wkrótce będziesz świadkiem cudów, za którymi tęsknisz, nawet ci o trudnych osobowościach się zmienią, a zagubieni odnajdą drogę powrotną do domu. Przyjmuj je z miłością i zrozumieniem, bez osądzania. Pamiętaj, że żyjesz i dzięki mojej łasce i miłości przebaczyłeś mi. Przychodź do mnie każdego ranka, aby dzięki Twojej silnej wierze napełnić się pokojem i mądrością. Wnoszę odrodzenie do Twojego życia. Czas się wyleczyć. Pozbądź się starych urazów i szukaj pojednania i pokoju. Pozbądź się przeszłych myśli i wspomnień, które wysysają Twoją energię i kradną Twoją witalność. Kocham Cię i chcę Cię obficie błogosławić. Poświęć mi pierwsze chwile swojego dnia, a doświadczysz, jak moja miłość czyni potężne cuda w Twoim życiu i życiu Twojej rodziny. Gdziekolwiek jesteś, usłyszysz mój głos i poczujesz ciepło moich słów, które dodadzą zachęty i siły Twojej duszy i Twojemu sercu. Bądź cierpliwy we wszystkim, co dzieje się w Twoim życiu, znajdź w sobie spokój. Pamiętajcie, że jestem z Wami i będę szanować Waszą wiarę. Wszystko ma swój cel, nawet jeśli teraz tego nie rozumiesz. Kiedy ten okres się skończy i otrzymasz błogosławieństwa, które dla Ciebie przygotowałem, zrozumiesz, dlaczego wiara, zaufanie, cierpliwość i czekanie są tak ważne.
Dzięki Twojej wytrwałości otrzymałeś już wiele błogosławieństw, a jeszcze wiele jeszcze przed Tobą. Wiem, że kochasz mnie za to, kim jestem, a nie tylko za to, co zapewniam. Postrzegasz mnie jako swojego Ojca, swojego Boga, swojego Pana, swojego przyjaciela, swojego Stwórcę. Kontynuuj dobrą pracę i wierz w moje słowa i obietnice, bez względu na wyzwania, przed którymi stoisz. Zawsze stawiaj mnie na pierwszym miejscu w swoim życiu, ponieważ nie pozwolę Ci pokonać ani zawstydzić. Wybieraj mądrze swoich przyjaciół i ignoruj tych, którzy próbują Cię zniechęcić lub ukraść Twoją wiarę. Nie pozostaniesz w tej sytuacji na zawsze, przyjdę w idealnym momencie i Cię uratuję. Twoje rozczarowanie postrzegam jako próbę, która czasami wystawia na próbę Twoją wiarę, ale nie zniechęcaj się, nie poddawaj się, bądź silny. Wkrótce znajdziesz drogę powrotną na ścieżkę, którą miałeś podążać, ścieżkę, która prowadzi do moich błogosławieństw. Wiem, że oczekiwanie może wydawać się nieskończone i pełne powodów, aby się poddać. Zachęcam Cię jednak do dalszej wiary. Wyzwania, przed którymi stoisz dzisiaj, kształtują Twoją siłę i nikt nie może odebrać błogosławieństw i darów, które dla Ciebie mam. Kocham Cię. Jeśli mi zaufasz, dokonam cudów. Jeśli przyjmiesz moją miłość, okażesz lojalność i zaangażowanie w wypełnianiu mojej woli. Jest wiele pięknych rzeczy, które chcę dać Tobie i Twojej rodzinie dla Twojej przyszłości i dobrego samopoczucia. Twoje posłuszeństwo jest potężnym narzędziem, które eliminuje przeszkody i sprawia, że Twoje emocje i duch są niezachwiane i wytrwałe w obliczu wyzwań. Znacie dobrze moją miłość i często okazujecie swoją wiarę, która działa na wyższym poziomie. Tutaj jednoczymy waszą wiarę, lojalność i determinację, aby walczyć i nigdy się nie poddawać. Takiego nastawienia potrzebujesz, aby przyjąć błogosławieństwa, jakie dla ciebie mam. Mój drogi synu, jestem tutaj, gotowy. Nie każ mi czekać. Jeśli inni kuszą cię tym, co uważają za najlepsze, nie słuchaj ich. Ty jesteś gałęzią, a ja drzewem. Musisz pozostać połączony ze mną, aby otrzymać odżywczą siłę potrzebną do wzrostu i odnowienia swoich marzeń. Jeśli mnie opuścisz, będziesz zgubiony.
Jeśli uwolnisz się z moich uścisków, zamieszanie zaćmi twoje myśli. Jeśli zignorujecie moje słowa i rady, złamiecie moje przykazania i zapomnicie o mojej miłości, staniecie się ofiarą przeciwnika. Nigdzie indziej nie znajdziesz słów życia wiecznego i prawdy. To jest twoja rodzina, to jest twój dom. Będą jednak tacy, którzy będą chcieli sprowadzić cię z właściwej ścieżki. Użyją uwodzicielskich słów, aby przekonać cię, że mnie nie potrzebujesz. Bądź czujny i przygotowany, gdy wróg przyjdzie, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ale nie bój się, nic ci nie zaszkodzi, jeśli pozostaniesz we mnie. Dam ci wszystko, czego potrzebujesz. Każde błogosławieństwo, jakim cię obdarzam, ma wieczne znaczenie. Przyszedłem cię ocalić, nie chcę, żeby twoja dusza zaginęła. Otoczę cię moją mocą i ochronię, ale musisz obiecać, że nie poświęcisz swojego czasu ani uwagi tym, którzy mogliby odebrać ci błogosławieństwa. Jeśli pragniesz spokoju i harmonii dla swojej rodziny, zostań ze mną. Nie rozpaczajcie, wkrótce będziecie świadkami owoców waszej wiary i mojej odpowiedzi na nią. Cud, którego potrzebujesz, jest blisko. Mówię do ciebie z miłością, więc słuchaj uważnie. Nawet jeśli teraz nie wszystko rozumiesz, zachowaj te słowa blisko serca. Mówię do ciebie uprzejmie, nie jestem na ciebie zły. Ty szukasz odpowiedzi, a ja milczę, dając ci przestrzeń do dalszego życia i dokonywania wyborów. Nie szukałeś mojego przewodnictwa, gdy wyruszałeś na nieznane terytorium, nie prosiłeś mnie o radę ani nie ufałeś mi w swojej podróży. Przejąłeś kontrolę nad swoim życiem, a teraz, gdy stawiasz czoła wyzwaniom, obwiniasz mnie za swoje trudności. Mój drogi synu, prosiłam cię, abyś trzymał swoje serce i oczy na mojej drodze, prosiłam cię, abyś opowiadał mi o wszystkich swoich planach, karmił się moimi słowami, szukał mojej woli. Robiłeś to przez chwilę, aż zmęczyłeś się i zdecydowałeś polegać na własnych siłach. Wybrałeś niebezpieczną ścieżkę w pogoni za osobistymi korzyściami, myśląc, że ucieka z ciebie prawdziwa radość. Przygotowałem dla ciebie coś wyjątkowego. Mówiłem do ciebie, gdy spałeś w nocy i na różne sposoby w ciągu dnia, ale już nie odpowiadałeś. Z miłości do ciebie wszedłem do twojego życia. Samotnie wyruszyłeś na bitwę i przez swój upór spadłeś w przepaść, ranny, smutny i zagubiony. Pomiędzy łzami i lamentami zawołałeś moje imię.
Jezus cię ocalił, uwolnił cię z tego miejsca. Mój drogi przyjacielu, kontemplowałem twoje serce, widziałem twoje łzy jak łzy dziecka. Przyjąłem jego skruchę, wyciągnąłem rękę i uratowałem jego duszę z otchłani. Umiłowany synu, mówię czule do twojej duszy. Jeśli chcesz żyć w prawdziwej wierze, musisz pozostać zjednoczony ze mną na zawsze. Nie masz innego wyboru, jeśli chcesz zwyciężyć w swoim życiu. Pozostańcie połączeni z moim duchem, zawsze czyści i chronieni mocą mojej krwi, w schronieniu mojej miłości. Chodź teraz, mój synu, idź do domu. Otwórz usta i przyjmij chleb życia, który przemieni twoją duszę. Pozostań tutaj, bo jeśli opuścisz moją obecność, nie zaznasz ani spokoju, ani szczęścia. Twój cud jest blisko, wystarczy kilka kroków wiary i będzie twój. Odpowiem na twoje modlitwy i wkrótce rozwiążę twoje problemy. Poczujesz się bezpiecznie jak ptak pragnący wznieść się na nowe wyżyny. Nie będziesz już szukać aprobaty u tych, którzy z ciebie drwią lub próbują cię zadowolić. Od teraz zajmę najważniejsze miejsce w twoim życiu i sercu. Jeśli znosisz upokorzenie ze strony innych, wartość, jaką cię cenię, spadnie. Nie musisz się kłócić ani krzyczeć w odpowiedzi. Proszę tylko, abyście przestali pozwalać, aby ci, którzy bawią się waszymi emocjami i niszczą wasze szczęście, mieli na was wpływ. Dałem wam ducha miłości, mocy, samokontroli, mądrości i odwagi. Nie jesteś związany strachem, ani nie zostaniesz zdominowany przez tchórzostwo. Ludzie widzą w tobie coś wyjątkowego, coś, czego chcą, ale nie mogą dostać. Ofiarowałem im moją miłość i błogosławieństwa, ale zdecydowali się mnie odrzucić. Usłyszeli moje słowo i postanowili pójść złą drogą. Ale ty postępujesz sprawiedliwie i otrzymujesz wiele błogosławieństw, podczas gdy oni zmierzają w stronę smutku i zniszczenia. Musisz podążać tą świętą ścieżką, nie oglądając się na boki ani do tyłu. Po prostu skup się na tym, co jest przed tobą. Nie myśl o przeszłości, zajmę się tym. Szukajcie swojej przyszłości, powierzcie mi wszystkie swoje plany, szukajcie mojego słowa i codziennie klękajcie, aby otrzymać moje przewodnictwo. Odtąd spodziewaj się tylko cudów i triumfów. Życie jest wyzwaniem i będziesz musiał stawić czoła wielu zmaganiom, ale moja miłość cię otacza i moja moc jest zawsze tam, aby ci pomóc, gdy pojawią się problemy.
Nie bój się, idź dalej, bo zwycięstwo jest Twoje. Odpowiadaj życzliwie tym, którzy rzucają Ci wyzwanie i rzucaj wyzwanie wątpliwościom, które mogą się w Tobie zakorzenić. Ci, którzy żyją samotnie, wybrali tę ścieżkę dla siebie. Nie karzę ich za ich błędy, postanowili wyrwać mi serce i bez żadnych wskazówek zaczęli zniechęcać innych. Uważaj, kogo słuchasz. Mam nadzieję, że Twoja wiara pozostanie silna i że nigdy nie stracisz z oczu tego, kim naprawdę jesteś. Dałem Ci życie, radość, odnowiłem Twój cel, napełniłem Cię pokojem i pomnożyłem Twoją mądrość. Skup się na sobie i swojej rodzinie. Nie wyczerpuj się, starając się zadowolić świat, biegając obciążony zmartwieniami lub żyjąc życiem podyktowanym przez innych. Jeżeli ktoś cię obraża lub próbuje zakłócić twój spokój, nie reaguj od razu. Odpowiadając, rób to ostrożnie. Odpowiedź pełna miłości może dotrzeć nawet do najtwardszych serc. Niech mój Duch Święty prowadzi Twoje słowa. Wiele osób jest zdezorientowanych i jest w ciągłym poruszeniu, wyładowując na Tobie swoje frustracje, ponieważ uważają, że ich życie jest spokojne i uporządkowane. Mogą próbować sprawić, że stracisz kontrolę, ale im się to nie uda. Bo jestem waszym Stwórcą i władcą waszych serc. Nauczę cię, co mówić. Zapamiętaj te słowa, zamiast gniewu prześladowcy usłyszysz pokojową odpowiedź. Zobaczysz, jak inni będą zaskoczeni zmianą twojego charakteru. Nie będą już postrzegać cię jako smutnego, niespokojnego, przygnębionego lub złego. Wasze zachowanie będzie odbiciem mojej świętości. Z twoich ust popłyną słowa odpowiednie dla duszy, słowa, które mogą uzdrowić i odbudować. Twoje wybory są mądre, a twoje wyniki są owocne. Nawet ci, którzy się zgubili, będą tęsknić za tym, co masz, ponieważ się zmieniłeś. Ta przemiana jest jednym z największych darów, naprawdę wspaniałym błogosławieństwem. Mają nadejść kolejne cuda, nic ich nie powstrzyma. Skup się na przyszłości, klękaj codziennie w modlitwie, powierz mi swoją drogę. Otworzę dla ciebie drzwi sukcesu i radości. Wracaj codziennie, aby zanurzyć się w tym świętym i potężnym słowie. Będziesz odżywiany i będziesz dziękował z głęboką wiarą za wszystkie cudowne rzeczy, które dopiero nadejdą. Zawsze pamiętaj, naprawdę Cię kocham, bardzo Cię doceniam. Jedź bezpiecznie, spójrz w górę.
Jest silniejszy niż lew, odważniejszy niż orzeł. Wiem, że obudziłeś się dzisiaj przytłoczony wieloma problemami, ale te przytłaczające uczucia są tymczasowe. Moja miłość do ciebie jest wieczna. Położę kres smutkowi i rozpaczy, którą dzisiaj odczuwasz. Poprowadzę twoje kroki i cele, dodam ci energii, otoczę cię swoją obecnością. Stój niewzruszenie, bez strachu patrz swoim wrogom w oczy. Okażcie swoją wiarę, będąc wobec mnie lojalni, ufając mi i będąc mi posłuszni. Dam ci wiele możliwości i musisz pukać do tych drzwi dzień i noc, aż się otworzą. To pokaże, jak bardzo się zmieniłeś. Nie jesteś już osobą, którą inni uważają za słabą, biedną i nieudaną. Nigdy nie byłem. Być może ludzie przekonali cię, że jest inaczej, ale twoim największym błędem było nadmierne zamartwianie się tym, co myślą inni. Pamiętaj, odtąd ani przyjaciele, ani wrogowie nie będą decydować o twoim losie. Gdziekolwiek się udasz, zachowuj się jak mistrz. Niech wszyscy zobaczą, że jesteś moim synem, synem króla. Wiesz, kto cię kocha i w kogo wierzysz. Bądź pewien, że twoje największe błogosławieństwo jest już w drodze i że twoje ostateczne szczęście wkrótce się ujawni. Choć inni mogą osłabnąć i załamać się w obliczu problemów, które niszczą ich wiarę, ty masz obrońcę. Znasz mnie, znasz moje imię. Jestem Jezusem, tym, który cię powołał i wyprowadził z najciemniejszych chwil. Okazałem mu miłosierdzie i ukoronowałem go czcią. Odziany w miłość i królewskie szaty, płynie w tobie rzeka nadprzyrodzonej mocy. Wielkie cuda dzieją się przez twoje ręce. To da ci siłę do pokonania wrogów i odporność na siły zła. W tym krytycznym momencie swojego życia głowa do góry. Nie słuchaj tych, którzy próbują cię poniżyć. Wiedz, że kocham cię głęboko. Bądź pewien ścieżki, którą podążasz. Trwajcie w modlitwie i walczcie do końca. Módl się w idealnym momencie, a ja odpowiem. Czerp siłę z mojej miłości. Jesteś moim wiernym wojownikiem, uważnie słucham Twoich modlitw. Odpowiedzi, których szukałeś, wraz z wieloma błogosławieństwami od początku czasu. Pozostawiasz za sobą wszystkie wspomnienia porażek i poczucia winy.
Zdecyduj się nie ustępować, walcz każdego dnia i ignoruj plotki i ataki ludzi. Wybacz, idź dalej, zostaw to za sobą i idź dalej. Moje słowa będą Twoją tarczą, Twoja wiara będzie jak miecz. Pomogę Ci pokonać każdą przeszkodę, jaką napotkasz. Wybierz wytrwałość, a ja dam Ci siłę do ponownej walki. Jestem Twoim przewodnikiem, Twoim dostawcą. Znam Twoje potrzeby i zapewnię Ci to, czego potrzebujesz, a nawet więcej. Deklarujcie ustami i całym sercem, że nadal będziecie walczyć, żyć i wierzyć. Amen.